Siemano widzowie, zobaczymy V-Maxa, KTM-a. Seria to jest 510 pojemności, nie wiem, ile to ma nawet koni. Ale zobaczymy, ile ma do setki i V-Maxa. Zaraz się okaże. Wszystko gra. Lecimy. I mamy dokładny wynik. O kurde, 5,5 sekundy ma do setki. Świetny wynik. I V-max 121 na godzinę. No to powiem wam, przed chwilą sprawdzałem, już dwa razy robiłem ten test tak naprawdę. Tylko że pierwszym razem nie włączyłem sobie kamery, później sobie włączyłem kamerę, ale nie włączyłem nagrywania. I dwa razy nagrywałem, dwa razy tak stałem, gadałem jak głupek do siebie. I w sumie to nic nie nagrałem. Ale wtedy było 122, bo było z górki. No ale teraz było fajnie na prostej drodze. Więc jest git. 5,5 sekundy i 121 na godzinę. Jak dostanę tamtego po swapie, to wtedy popatrzymy, jakieś testy porobimy i tak dalej. Ale to wynik myślę, że jest spoko. Dobra, a aplikacja jak się nazywa? Drag Racer. Jak będziecie chcieli, to sobie pobierzcie i będzie git. Siemano.